Gaś go panie, dawaj na luz i opowiadaj, co masz za wóz. Też w Szwajcarii jeszcze takie karbony miał? Ja to od, ja to od razu przesłuchanie robię, czyli sam, samochód wylicytowałeś w Szwajcarii, ale nie bezpośrednio z, tam, z auta ze Szwajcarii, ale tam jak, przez jakiegoś kolegę.
Tak jest. Dokładnie.
Jak ci na imię w ogóle?
Marek.
Marek, o kurwa, się ma Marek. <laughs> Marko, no i co cię to sprowadza? Ten samochód jakiś tak delikatnie uszkodzony kupiłeś, już go naprawiłeś.
Mm, tak, dokładnie. Auto przyjechało uszkodzone lekko prawą stroną.
A ładnie zrobione, pozwolisz, że ocenię?
Tak naprawdę mm, kupiłem w kolor drzwi, kupiłem w kolor nakładkę progową.
A.
Tamto lewe lusterko było urwane, więc kupiłem lusterko.
Nie pierdoły.
Takie pierdoły.
Tu jakaś ryska na lusterku, a to może się spoleruje.
Tak, to tutaj jeszcze tego, tego jeszcze nie malowaliśmy. Ehm, ogólnie z tyłu prawe tylne koło też dostało, tam był aluminiowy wahacz pod sprężyną, był urwany.
E, ładny wóz. Mhm. Pęka, one tak pękają, bo są cienkie.
Pęk, tak, wymieniliśmy go i, i tak naprawdę geometria wyszła idealnie. Felgi oddałem do renowacji, więc już też ładnie wyglądają.
Czarne widzę, no.
Tu widzę, że zwróciłeś uwagę na tą klamkę, on, ją faktycznie ktoś już kiedyś coś przy niej majstrował, naprawiał. Po prostu będę szukał prawej klamki. Nie wiem, może wy macie jakąś prawą klamkę.
Ktoś... Nie mamy, a może mamy, zobaczę, bo taką miałem też ze Szwajcarii kabrioleta. To ryski takie ma, no.
No. Takie ryski i jeszcze jak...
Psie ryski, bo mówisz, że samochód psa woził i coś tam porysowane masz wnętrze.
Tak, i jeszcze tak odstaje trochę od tych drzwi ta klamka.
Może... O dobra, mocowanie może mieć urwane górne.
Malowaliśmy tylny zderzak, przedni zderzak, drzwi lewe i prawe, bo tam lewe drzwi też były malowane, bo rdza wyszła tak przy samej klamce, taki pępel był brzydki, więc po prostu mi to lakiernik od razu też zrobił.
No, czasami się tak w nich dzieje, no. Nie wiem o...
I tak naprawdę, kurczę, no z auta jestem bardzo zadowolony.
Wcześniej jeździłeś też sportowym Japońcem.
O Jezu, ostatnio M X pięć miałem, a wcześniej miałem trzy Subaraki, zaczynałem w ogóle od Hondy C R X, zakochany jestem w Japończykach.
O. O. O, ty wielki chłop jesteś, to gdzie tak do Mazdy wlazłeś do tej Mazdy? N B, N C miałeś?
Na N, N B F L, na styk.
N, N B.
Na styk było naprawdę bardzo ciasno, jeden osiem tak dokładnie.
jeden osiem? Szło to coś, czy nie? Aha.
No co ci mogę powiedzieć po przesiadce z Subaru, e, no to, to już nic nie idzie.
No tak.
Nawet mam wrażenie, że to nie ciągnie.
Co? A to jakiś mocny to Subaru miałeś?
trzysta trzydzieści trzy konie, dwa i pół litry turbo nam wyszło, trzysta, tam pięćset dwadzieścia niuta.
Aha. A, Newta miałeś, miałeś ten cios z dołu, takie pierdolnięcia.
No,
Tutaj no wolnosaczek, on łagodnie do samego końca idzie. Na pewno jakbyście sto dwieście robił test, to, to mogło być szybsze. Ale nie czuć tego, bo to wolnosący wóz. No i dobra, no i sobie przyjechałeś po prostu na serwis, żeby sprawdzić wóz, bo go sprowadziłeś niedawno, co blacharsko-lakierniczo go ogarnąłeś.
tak. Znaczy, no środka jeszcze nie ogarnąłem, środek jest, jest trochę zużyty, jak na sto trzynaście tysięcy, nie wiem, czy to jest adekwatne, czy nieadekwatne. Natomiast co, no tak z każdym autem używanym, którym ktoś kiedyś jeździł, nie wiemy co robił, jak robił, jak dbał, jak eksploatował auto. Stąd przyjechałem do Ciebie, chcę ogarnąć wszystko możliwie, jak się dobrze tylko da. Eee,
Serwisik po prostu, zwykłym serwisem takim się samochodziku za zajmiemy.
dokładnie. Tutaj jest jedna taka rzecz jeszcze, przedni zderzak był ściągany i pali mi się kontrolka, że maska jest otwarta.
Dobra, to skasujemy ten błądzik.
Może, może to być tak, że to błąd się.
Albo kabelka nie podłączyli, bo tam są dwa takie kabelki do podłączenia takiej strefy zgniotu.
A tutaj jakąś tam spineczkę. No jak chcesz takie rzeczy ci pouzupełniać na oryginalne, go poskładać, jakąś taką spinkę.
Jasne, oczywiście, oczywiście, że tak.
To,
Zastanawiam się to, zobacz, tutaj jest taki, taka jakaś maź.
to jest fabryczny wosk. Nie jest wosk.
To jest fa fabryczny wosk, tak, tak myślałem właśnie, że to, że to może być tak taka.
Tak, tak, tak. Często w Polsce bardzo dużo tego wosku dają na, na tych kielichach, nie? No, i na niemieckich salonach też, żeby nie rdzewiały. Dobra, zaraz go podniesiemy, zobaczymy. Generalnie dwa tysiące dziesiąty rok. Najważniejsze co w tym zrobić, to, to mówię, to zrobimy to magistralę oleju, zajrzymy do rozrządu, jak się on tam ma, a później ja się przyjadę i zobaczę, jak to sprzęgło.
Mhm.
Albo od razu teraz siądę i zobaczę, jak to sprzęgło, bo, bo sam żeś wjeżdżał. Skąd takie... A ty już miałeś takie fajne rzeczy?
Tak, te dokładeczki, z tyłu też jest taki fajny dyfuzorek karbonowy i to właśnie to jest taki, kurczę, dla mnie trochę niejasne.
Ładne.
Ktoś podokładał fajne rzeczy, a w środku jarał szlugi, no śmierdzi jak z murzyńskiej chaty.
O kurde. Ozonator mamy, można włączyć, zobaczymy, czy coś pomoże.
Jedna lampa też świeci trochę innym, jaśniejszym światłem, no to pewnie kwestia wymiany jakiejś tam żarówki czy...
Mhm. Tak, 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 żarówki, bo lampy widzę, że nie są jakieś tam utlenione ani nic. Można je spolerować, ewentualnie pomalować z zewnątrz.
To znaczy... A, z rzeczy, z rzeczy, które jeszcze kupiłem, to właśnie tylna lampa lewa była, była zbita, więc tylną lampę kupiłem po prostu nową. E, Tutaj widzę, że też tam ma na przykład tutaj rożek ułamany, no ale te lampy mają to do siebie, jakieś naprężenie pójdzie po zderzaku, ona na, na sam widok krawężnika już, już pękają te lampy.
Tak, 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 tak. Te lampy to można wypolerować je.
No ale to sobie potem ogarnę. Najważniejsza teraz jest dla mnie mechanika, żeby auto, wiesz, cieszyło i żeby było niezawodne i żeby wszystko grało jak należy.
Spoko. Ale już coś w nim zmieniałeś, jakiekolwiek serwisy, czy, czy, czy jeszcze nic?
I jeszcze nic. Ja zrobiłem na razie dwieście kilometrów, także sam jeszcze dużo o tym aucie ci nie powiem. Wszystko jest zagadką do rozwikłania przez ciebie i twój zespół.
Aha, no twój olej nawet nie, był taki strasznie brudny, była połowa stanu tego oleju, zobaczymy, może jakieś będą prezenty w Szwajcarii w postaci K N, ale już widzę, że nie, że oryginalny A S O filtr powietrza Nissana, tu widać napis. Brudne to filterki, to się wymieni pierdoły. Tak do roboty puszki w ogóle całe będziemy wyciągali. Ty, no bierzemy się za robotę, nie ma co tutaj dużo kminić. Ja zobaczę sprzęgło jak chodzi.
Czarne dekielki jeszcze mam, yy, tylko okazuje się, że są minimalnie za luźne. Muszę je podgrzać, lekko porozciągać te takie bolczyki.
O. Chcesz, mam opalarkę, możesz się pobawić u mnie.
A nie wziąłem ich teraz, wiesz, ale będę dzwonił zaraz.
Tarcza bardzo ładna. Koła ściągamy, klocki sprawdzam, w jakim są stanie.
Yy, tak? Tak, jasne, jasne, że tak.
Tarcze przednie są luks, tylne jak tam?
No, tyle takie już trochę, trochę zużyte.
Troszkę. Klocki jeszcze jedne przyjmą. No dobra, no to tyle pokrótce. Imienia twojego nie zapamiętałem, najmocniej przepraszam.
Marek?
Marek, dobra. Marko, no to standardowo. Magistrale olejowe, pewno trzeba zajrzeć do dyfra, czy, czy poduszki jakieś tam nie latają. Skrzypią ci półoś, jak do przodu, do tyłu podjeżdżasz? Jakieś niepokojące dźwięki fura wydaje, coś dziwnego?
Mm, wiesz co, przy dużej prędkości, przy małej prędkości jak mocno hamuje, to bardzo ładnie hamuje.
Skrzynia, tak? Że...
Przy dużych prędkościach spada wibracje i dwa razy zdarzyło się, że przy jeździe z dużą prędkością i odpuszczeniu gazu taki odgłos cichutki w kabinie, trrr, coś takiego mi się pojawiło.
Aha. Wiesz co, to jeszcze zdejmiemy koła i zmierzymy bicie tarcz po prostu.
Mhm.
Zimowe już oponki masz dobrze. Na taki był?
Zimowe. No taki przyjechał, dokładnie tak.
No, jak to Szwajcaria, zobacz, czy świeże rocznikowo. Bieżnika trochę mają, bo Szwajcarzy lubią taki świeży opon ma mieć maksymalnie tam dwa lata.
osiemnasty rok, no kurde, świeżo, elegancko, fajny prezent. To nie, nie jest zdrada, że powiedzieć, za ile ci udało go wylicytować. Najwyżej wytnę z nagrania.
Myślę, że nie, nie jest zdrada. Samo auto, bez tam jakichś opłat, prowizji, akcyzy i tak dalej, trzydzieści dwa tysiące chyba niecałe.
Mhm. Super cena, super cena.
Dobra cena.
W środku trochę go odłożyć, chociaż on źle nie wygląda, ale... Co tam, jakieś gała ci się wytarła w nim? No gała ma wytartą rzeczywiście, bo to mówi, że baba w pierścieniach jeździła.
Tak, gała tak, kierownica tak samo, tutaj te boczki takie ugniecione.
O! Mhm.
Ta Alcantara myślę, że ona to jest do wyciągnięcia, ale to musi ktoś, kto się na tym zna.
Mhm. Brudas jakiś jeździł.
Bruda, szlugi, jara w środku śmierdzi strasznie.
Mhm.
A to ogólnie ładny.
No z zewnątrz ładny i rzeczywiście dużo napraw lakierniczych nie miałeś. Dobra. To już tak grzana dupa jest.
Ale ten widziałeś?
Co widziałem z tyłu?
Z tyłu, karbonowy.
Już pa... Już pa...
Ładnie się prezentuje. Jeszcze myślę, żeby boostery, takie nakładki karbonowe kupić.
O kurde.
Fajne, nie?
No. Swoje coś chciałem zrobić. <laughs> Ładne to, no. Ładne, zgrabne. Do białego koloru fajnie to wygląda.
No cieszy mnie to auto strasznie, bo uważam, że jest świetną bazą, żeby, żeby sobie przy niej podłubać.
I ona fajnie bokami lata w ogóle. Próbowałeś już jakiegoś tam delikatnego poślizgu czy coś?
No zdarzyło się.
A no widzisz.
<laughs>
I co, to lepsze czy Mazda lepsza do takiego poślizgu?
Wiesz co, responsywność układu kierowniczego bardzo porównywalna.
O.
Trochę jak w gokarcie, tak? Natomiast tutaj czuć większą masę yy...
Szybciutki. Mhm. I większą moc.
i większą moc. Więcej na razie nie powiem, no bo mówię dwieście kilometrów tylko nie zrobiłem. Mazdą to każde rondo bokiem szło.
No tak. A geometrię sobie ustawiałeś?
Tutaj
Masz może pokazane jak? Bo tam...
yy, przywieziemy.
To przywieziesz, to ci powiem, co ewentualnie to można tam poprawić, żeby to się jeszcze lepiej tam prowadziło.
Mhm.
Dobra, bo to już, już wszystko wiemy. Bierzemy się za swoje.
Super.
No to zobaczymy jak sprzęgło. O, lekko nawet chodzi. Ręczny trochę wysoko, będzie można ręczny podciągnąć. O, kolega wysoki. Muszę się do przodu podciągnąć. O, temperatura gotowa do pałowania, widzę. Dobra. Otworzę sobie okno, żeby nasłuchać. Eee, zdrowe sprzęgło masz, zmieniałeś je? Nie?
Nie, nie zmieniałem.
Nie zmieniałeś.
Nie no, tu jeszcze nic nie było robione. Auto tak jak przyjechało, to trafiło od razu do...
Sprzęgło masz chyba nowe, bez kitu. Bardzo w połowie bierze i bardzo ładnie tak płynnie łapie.
Mhm.
Sprzęgła nie trzeba wymieniać. I półosie ci nie skrzypią, aż dziwię się.
A jak dwumas? Jak go zgasimy?
To jest normalny dźwięk, zawsze wszyscy ludzie się boją. Naciskam sprzęgło, jest cisza. Hamulec jakiś też nie taki miękki, chuj. O kurwa. O, o, coś z hamulcem źle, to jest błąd maski, może jak zderzak ściągali, rzeczywiście coś tam źle zrobili. Dobra, gasimy go znowu na... Bez, na puścien, puszczonym sprzęgle.
Nie jest źle. Dwa takie trytnięcia usłyszałem, nie jest źle. Kurwa, fajna sztuka. Jesteśmy pod zeteczką. Co my tu mamy? Leje się olej, kurwa. To skrzynię trzeba będzie wypierdolić. Zobaczymy, w jakim stanie jest sprzęgło. No wiadomo, przód silnika też rozbieramy i sprawdzimy te hamulce z takich newralgicznych rzeczy. O, poduchy jak tej, rozjubane. Nie widać, żeby rozjubane. Talerzy, no dobra. Nasz standard. Dobra, bardzo dobre wieści. Skrzynia biegów z trzynastego roku Waso na gwarancji pewno była wymieniana, bo to jest naklejeczki są. Coś tam przy tej robocie wymianie skrzyni się spsuło. Może uszczelniacz rąbnęli wałkiem od skrzyni, tam silnik od góry. Suchutko. Fajne nakrętki, że są powymieniane w całym wydechu. Tutaj. Tutaj. Gorzej, fajnie to wygląda. Tu. Dziwne rzeczy my tu widzimy. Że nie wpięte kable do alternatora w tą blachę. Ta blacha mocowania nie ma, żeby tego zapiąć. Chyba silnik był cały wymieniany razem ze skrzynią biegów w tym dwa tysiące trzynastym roku. Kolektor ssący dwa tysiące dziewiąty rok.
Uż.
Tutaj kropki, jak się liczyliśmy, też nam wyszło, że to jest dwa tysiące dziewiąty rok, czyli silnik jest oryginalny od tego samochodu. Silikony są oryginalne, miska olejowa na ten jasny, biały. Nie wiem, wszystko to jest tak jakby w oryginale, tylko ciekaw jestem, czy ta wiązka się tak nie trzyma.
A teraz ma sto osiem.
Bardzo ładne, czyściutkie, fajne świece. No to świece to nie wiem, kolejna kontrola za jakieś trzydzieści tysięcy kilometrów. Irydowa. Czyli przy dziewięćdziesięciu tysiącach olej miał wymieniany, tak?
Tak, tak mi się kojarzy.
A ma sto szesnaście.
sto trzynaście.
sto trzynaście, dwadzieścia trzy tysiące. No tam kurde co dwadzieścia pięć tysięcy olej wymieniają.
Straszną mają manierę z tym.
Ciekaw jestem miska jak się zdejmie, czy tam nie będzie jakichś tam kawałków właśnie od twojej magistrali czy coś. Tutaj olej, no to dobra, z, z filtra oleju ciekło. No, no, no od czegoś zaczynamy. Świece masz dobre, więc duże koszta odchodzą. Później pasek zdejmiemy, zobaczymy jak to rolki, czy cicho chodzą, czy głośno. Samo łożysko w nich będziemy wymieniać. Uuu, ciśnienie oleju nawet nie chciał nam się mierzyć, ale nie ma sensu, jak to takie wióry leżą. Mordasek w środku. Kurwa, no tak rzadko olej zmieniać. Mhm. No, papieru dużo leży. Piec będziemy wyciągać z niego. Nie wiem, czy się to cieszy, czy nie, bo może się okazać po prostu, że napinacze międzywałkowe są do wymiany. Jak one są do wymiany, no to i tak silnik trzeba wyciągnąć i rozpołówkować głowicę, żeby napinacze międzywałkowe wyjąć. W silniku D czy coś to jeszcze takie, coś jesteśmy w stanie na aucie zrobić, a tu niestety no, no silnik trzeba out.
No ale przynajmniej będziemy...
Mówię, jest takie z sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent szans, że są napinacze wytarte, bo no uszczelka jest zwalona, więc to długo bez ciśnienia oleju ten silnik cały chodził.
Mhm.
Pierwsze co to rozrząd się w nim wypierdala. Łańcuszki nie ma problemu, na aucie można tam zmienić, ale napinacze międzywałkowe już połówkowanie głowic.
No ale będziemy wtedy mieć pewność, co jest.
Tak, no może wyjść taniej na tej zasadzie, że będą ładne napinacze międzywałkowe, ale już się przygotowujemy, no bo założy...
No więc to nie.
No bo z reguły dziewięćdziesiąt procent takich przypadków kończy się, że chuj, że trzeba je wymienić.
Jasne.
Działamy i chuj, zasmucamy cię i rozpierdalamy ten piękny wóz. Chwileczkę się z opalarką pobawiłem i bardzo ciasno, ładnie to weszło. Jeszcze ciepłe. <laughs> Są czarne. No i piecyk out.
Klima tam.
Nie, to luźno. Luźno klima. Kolumna kierownicza luźno. No i teraz można do niego zaglądać. Jest fajny widok. Jeszcze ładne, teraz tak. Roleczka głośno, roleczka głośno. Bardzo głośno. To nie ma, to nie ma jak zakręcić. Jest cicho, ale tam masz sto dwanaście przebiegu, to się profilaktycznie wymieni. Dobra. Alternator ok. To ciche. Sprzęgiełko też proste. Czy poduszki silnikowe całe. W którym miejscu? O, wszędzie jest rozwalona.
Wszędzie.
Ten duży kawałek pewno z dołu gdzieś mógł wylecieć.
No ale tu jest też.
Też jest trochę. Zębów ile tutaj mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tam z boku. No już chujowy rozrząd był. Dziewiąty rok, wszystko się zgadza. Ciekaw jestem te... O kurwa, mocno wysunięte już. Ciekaw jestem, czy ślizgi wyruchane. No i tak silnik wyciągnęliśmy z myślą o, o wymianie tych ślizgów. Ciekaw jestem, w jakim dostanie. Dobra. No, ten fragmencik znajdował się w miejscu. A ten... <laughs> O, mało będzie skrobania, bo łatwo odchodzi. <laughs> Dobrze. Tyle dobrze. O kurwa, dobrze żeśmy wyciągnęli. Oj, są wyjebane. To jest za ciemno. Kurwa, już się wyjebały. No dobra, decyzja była go wypierdolić. Ślizgi główne, te to się nigdy nie zużywają. Ładnie.
Tu jest sucho.
Uszczelniacz. Suchy. Tu mokro, kurwa. Sprzęglik ma dobry jeszcze.
No tak, ale w nim jest uszczelniacz.
To jest mokro, tam jest kurwa. Ze śruby jakieś czy coś? Sucho.
Czy to z miski gdzieś?
Kurwa, chyba z miski. Z tej strony. O kurwa. A nie, tutaj żeśmy doszli z ciekawymi rzeczami. Że miska olejowa w ogóle w tym miejscu ciekła, cała upierdolona tutaj jest. I w ogóle miska. Silnik dwa tysiące dziewiąty, kolektor ssący dwa tysiące dziewiąty. A miska dwa tysiące dwunasty. Czy to już musieli waso Michę wymieniać i po prostu nie dosmarowali, czy nie dokręcili. I tutaj ciekło. A początkowe były przypuszczenia, że z uszczelniacza wału tył cieknie, a to ciekło stąd. Silniczek brudasek, trochę się go myje. Łańcuszki masz wymienione międzywałkowe. Była chwila przerwy, bo nie było łańcuszka głównego. No to kurwa, zajebiście, wyciek też będzie ogarnięty. Patrz kurwa, że komuś waso się chciało rozpierdalać, silnik rozkładać. No leży stare gruzy. To to jest do odzyskania, koło pasowe jest dobre. Nie jest żaden gruz. Silikonowanie na końcu miska zgodnie z procedurą, nie na samochodzie, tylko poza. O, przepraszam, tutaj jak widać fajny napinacz jest mało wysunięty. Jest nowy łańcuszek. No i nowa dolna zębatka, pompa wody się ostała. Korzystając z okazji, że pieca nie ma, wszystko nas na wierzch, to warto od razu dyferek zrobić, konserwację półosi. No to wszystko będzie szło do malowania proszkowego, cały ten gruz samochodu. Bez niego da się w ogóle jeździć. To jest jakieś... O, aż się nie przesuwa, dwadzieścia kilo gruzu. Kosmetyczne pierdoły jeszcze zostały, to... Psikniemy, że gumkę zdjąć. To i, i hak. I to już będzie taki cały komplecik, wszystko co się da odkręcić. No wiadomo, sanie można pomalować, ale też za dużo roboty, geometria i, i wszystko. Silnik ubieramy w ostrze, no że dostać się do miski trzeba kolektorek prawy zdjąć. Klasycznie upierdoliła się jedna śruba do osłony termicznej. Sprzęcik siedzi, łożyska są już... Wszystko już chodzi cicho. Wszystkie są powymieniane, co nowy pasek do tego wejdzie, ale jeszcze z takich dodatkowych... Sprzęgło na razie zostawiamy, dwunasta jest trochę zjebana, ale chuj, musi trochę pojeździć, bo nie są to tanie rzeczy. Sprzęgło miał bardzo ładne, zostaje. To łożysko jest jakie takie. Mi się wydaje, że to trzy miesiące, pół roku niech se polata i przez ten czas akurat, chyba że gość będzie jebał ze sprzęgła, to, to się jedną masę później wsadzi. A tutaj z ciekawych rzeczy możemy zrobić. Rafciu, złapiesz to kółko? Bo no jak już jest tyle rozebrane, no to dużo taniej robota wyjdzie, więc można dyfer wyjebać, wymienić te rozjebane poduchy. No dawaj, z tamtej strony, Rafciu, złap. Trzymasz? Ja będę w tą stronę ciągnął. No i tu można szperkę wymienić. Jeszcze tutaj tak tragedii nie ma, ale warto ją od razu. O, w drugą teraz pociągnę. Ale już widać, że już to puszcza. Ale i tak nieźle trzyma. To się ją trochę zacieśni, będzie fajnie. Poliuretanik, nowy olej i chuj. I wóz do wydania. Piec zasiada właśnie. Sprzęgiełko zostało stare. Śmierdzące bydle ready to mount. Skurwysyn jebiący kutas. Już zaciśniony, poliuretan wsadzony, zaraz do wozu wchodzi. No i cała trzysta siedemdziesiąt tutaj w częściach. Wszystkie jakieś takie elementy, które można było odkręcić. Chociaż mocowania stabilizatora są, mocowania do wydechu są. Tylne te wzmocnienia, które najbardziej gniją, są. Te rozpiętki są, stabilizator jeden. Yy, tylne te, te rozpiętki, drugi stabilizator, przednie wzmocnienia. Ale brakuje mi... Kurczę, może nie odkręciłem. Ucha do holowania. Na cztery śruby, przy lewej podłużnicy tutaj przyczepiane. Hmm. Kurde, chyba go nie odkręciliśmy.
No. Już jest wszystko pomalowane. Oleje zalane, klima nabita. Rdza z takich elementów wzmacniających zażegnana. Osłony jeszcze nie zakładamy. Spacer plus jeden litr oleju. A olej jest zalany pięć czterdzieści total. Dolejemy do tego płukanki. Niech fura sobie tam pochodzi jakieś tam pół godziny i, i, i zlejemy jeszcze raz ten olej, bo kurwa strasznie upierdolone, usyfiane to wszystko w środku było, aż szok. Jak te dekle wszystko ściągaliśmy. sześć litrów oleju wlane. Na, na silnik, co miał zdejmowaną miskę dokładanego spacera, to sześć litrów to jest ile? No, takie minimum. Minimum, kurwa. Heh, ładnie. Czyli trzeba jakieś sześć i pół, sześć siedem mać. Dobra, Rafciu, dawaj te pukanki. Wlejemy. A kurwa. Flusz go. Śmierdzi twoim zdaniem, kurwa?
No.
Zielony kutas. Płukanka wlana. To odpalamy, grzejemy go. Niech se chodzi na wolnych obrotach pół godziny, chociaż można i w zasadzie prawie że normalnie jeździć, bo ta płukanka trochę mu zmniejszy ciśnienie oleju. Teraz ma sprawną magistralę olejową. To podejrzewam, że zamiast pół bara na wolnych obrotach będzie miał i tak bar. I wyjazd, kurwa. Prawdziwe reakcje właściciela. Właściciel, ale byk wielki, kurwa, ja pierdolę. Dwa metry wzrostu masz chyba, co?
Prawie. Ale teraz nie no, teraz ten gabinet.
Jebane.
Ekstra to wygląda.
No jest gabinet. No co myślałem, że zapomniałem, że... Ale to też masz pomalowane.
Super.
To hak taki do holowania chuj, no jest po prostu nowy.
Mhm.
O to jakby ktoś szukał ładnego karbonu, numer mam. Ta rozpóreczka jest, a tu masz te żółte kolorowe, widzisz, poliuretany.
Tak jest.
To żeby ten dyfer po prostu nie będzie ci pukało, nic napierdalało. No konserwacji półosi to nie będzie widać, że miałeś robioną. Te wszystkie wsporniki pomalowane, stabilizatory pomalowane, mocowania stabilizatora pomalowane. No wydech był zrzucany, zakładany, no to jakąś tam śrubę musieliśmy tą tutaj zmienić, dołożyć, wycinać. Yy, na kolektorze wydechowym jedna też była opierdolona. No te wsporniczki też tam są nowe.
Super to wygląda, no.
Przedni stabilizatorek też masz, znaczy nowe, odnowione, piaskowane i malowane proszkowo. Najpierw podkład, a, a później czarny połysk. Jak byłyby w półmacie jak oryginał, to by wyglądały chuj, tak jak jakieś stare, a tak są błyszczące, to są... Widać, że jest nowo.
No. Zupełnie świeży wóz.
No taki kurwa jak nowy, bo budę masz nie pordzewiałą, tylko takie gówno miałeś pordzewiałe. No i tu masz ślady, ten, ten dyfer. Masz wiadomo, nowy olej w dyfrze, był rozbierany i zaciśniono masz szperę.
Mhm. Yy, Spacer miski?
I to będzie po prostu... No kurwa, masz, no, <laughs> masz max wariant, panie.
Znaczy podwójną kanapkę, czyli to jest plus centymetr, plus centymetr, plus dwa centymetry, plus jeden litr oleju. Więc teraz jak przyjeżdżasz do kogokolwiek jeźdź na wymianę oleju, musisz pamiętać dwa litry oleju. Znaczy pierdolę głupoty. sześć litrów oleju.
Okej. No gdzie będę przyjeżdżał? No do ciebie. <laughs>
O, coś tam do mnie przyszło.
Mam.
No i co my tu robimy przy tym samochodzie? A no, odpinamy akumulator, bowiem w swoich zapasach coś takiego pięknego, ładnego znalazłem. Już zostało przygotowane. Kierownica Nismo trzysta siedemdziesiąt Z. Różni się tym, że ma tutaj czerwoną nić, czerwone to i to ma z alkantary. Trzeba uważnie jeździć, żeby tego nie rozpierdalać. To taki jeszcze bonusik dochodzi, kurwa. Do białej ultra zapierdalającej ze Szwajcarii Zetki. No jak w dupie w sześćdziesięciu klatkach to to słabo to będzie widać. O, to wycenki kupciowe. Torx T trzydzieści z dziurą. Dobra, chuja patrzeć w obiektyw i kurwa. Ten, ten, jeszcze lewą ręką kręcić. O.
Bo sporo farta miałem, co? Że tak na dzień się udało.
No udało ci się na dzień. Dniowa akcja. Cyk. Co, już tylko dziewiętnasteczka tylko została. To sobie napniemy. Tą paskudną, zjebaną kurwa kierownicę wymienimy. Chujowa, no jakaś taka kurwa jajowata, jakaś taka...
Żebyś to zobaczył, jak ten samochód wyglądał, jak przyjechał ze Szwajcarii.
Tą gałę jeszcze wymienimy. A co upierdolony przez psa był skurczybyk.
Pies to był najmniejszy problem. Tutaj ktoś fajki gasił sobie w kokpicie.
Eee! Oto kurwa jaka jebana. A gdzie jest ta gała kurwa, co że się tak czyścił?
No już przynoszę.
Dawaj gałę kurwa.
Pokażę, jak ona wyglądała.
Dalamy taką tuningową gałę. Power J D M. Ciężka ze stali nierdzewnej. Dedykowane tego. O, czuję faję. To od was czy z samochodu?
Może być okna.
A, wy też faję walicie, kurwa. Ale w wozie nie gasisz faj.
Ale w samochodzie nie pali.
To dobrze. Pierwsze upiększenie. Można klej do gwintów to wpierdolić. Albo i nie. Można tulejkę zrobić, żeby wyższe to było, żeby lżej to chodziło. A, tego się elegancko wyrabia. Łokieć tenisisty. Dobra.
Zobacz, jaka świnia.
O kurwa, jebany skurwysyn brudas jeb... Co to za kurwa tym jeździła w tej Szwajcarii? No czasami tak bywa.
Pokaż, masz.
Z okazji ze skrzynia biegów była wyjęta, od razu ustawiliśmy ci biegi, bo za bardzo gała ci w tą stronę szła, a teraz jest pyk pięć, pyk sześć, bo ci wychodziło tak za piątkę, tak nie dotąd, tylko jeszcze centymetr w prawo i, i biegi ci nie chciały wchodzić pięć sześć, a teraz jest trzy, cztery, pięć, sześć. Kurwa, piękna sprawa. Dobra, teraz to gówno zmieniamy. Ten to bardzo fajnie przemyślał, nacięcie tutaj jest, no jest kutasek w kierownicy, więc nie sposób się pomylić. To bierzemy. O kurwa i poszło.
Krętką kolejne znaczki, żeby się nie pierdolnąć. Tam w środku. O kurwa, jak zasłoniłem. Wóz. Kieranismo, gała tuningowa. Kurwa, ja pierdolę. O, nie mogę oddalić, mogę przybliżyć. To widzimy się tu ponownie. <laughs> W święto, chuj. Trzeba odpokutować. Piasta jeszcze była spierdolona, już nowa jest wsadzona. Nowa ta tarczoszka, tam było bicie, kurwa. Bicie to jedna rzecz, ale gdzie ta stara kurwa piasta? Gdzie się wyjebałem? O panie, chciałem ci na pamiątkę dać, ale to i tak chyba ci niepotrzebne. O kurwa, cukrzysko. Kurwa, dawaj je położymy tutaj na tym tym i ciekawe, czy uda się zakręcić.
Czekaj, już przytrzymam.
O, dziękuję. O co? A, to się z drugiej strony też obraca.
Mhm.
Czekaj, to zrobię. O, to ja przytrzymam, a ty zakręcisz, o.
No to się... O, słychać jak szumią.
Latają kulki, kurwa. Kule, kurwa, po same kule. Normalnie do trzech setek to już, kurwa, się zmęczyłem tym kręceniem. O, cóż, kurwa. O chuj, nic nie ostro. Setę bicia mam w każdym razie, więc ta piasta jest sto procent ok. Kółeczko. Kupiłem, bo mam, ale chcę pozapierdalać też.
Po co?
Docieranko najpierw, później zapierdalanko.
Tak jest.
Jakie ładne niebieskie, pewno już u mnie było, albo i nie. No, ten już gotowy. Pedał hamulca stwardniał. Czyli tam te klocki były średnie, no i bicie na tarczy piaście. Ale jeszcze idealnie nie jest. Ale o Jezu, dużo szybciej bierze hamulec, że naciskasz i pyk stoi. Aktualizacja softu z jeden L pięć A na jeden L sześć B. Trochę dodatkowych możliwości to nam da.
Ten dolot bym chciał.
Flash complete. Przygotowania pod dolot. Zapłonik włączony, refresh complete. Niech się to wszystko podświeża. I co my tutaj mamy? No, szukaj kurwa, szukaj, szukaj I S O. Jaki będzie kurwa komputer? No. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Kuta się pojawisz. No jest, jeden L sześć B. Rewelacja.